Więc tak, nie pamiętam, czy mówiłem, ale jak mówiłem, to przypomnę. Pacjent A4 B9, grudzień 2018 roku, 2.0 tdi, 190 koni, oznaczenie silnika DETA. I rozwiewamy mit, czy pasek napędu pompy da się wymienić bez zdejmowania miski. Wolałbym, żeby się dało, bo nie uśmiecha mi się ściąganie tej miski. No i mamy zdjętą osłonę. Bardzo mocno się trzymała. Przyklejona była tak na dole, że aż tu popękała w paru miejscach. No i mamy nasz pasek. Oryginalny, pewnie niezmieniany. Nie wiem, jakieś tam wezmę inną lampkę, drugą i przyświecę lepiej. Podobno tu po prawej stronie, jak się z przodu patrzy, jest ciasno. No jest bardzo ciasno między kołem a miską. No widać, że to jest zrobione celowo. Nie wiem, czy widać dobrze. Jest ciasno. Może, nie wiem, na oko 2 mm. Pomysł mam taki, żeby spróbować ten nowy pasek włożyć teraz, trafić tym miejscem w rant kółka i obrócić kółkiem, i wtedy ta grubość jest może taka podobna do tej tam i może przejdzie. Spróbuję. Nie wiem, nie sprawdzałem, czy w tym aucie są wałki wyważające. Na wszelki wypadek zrobiłem sobie cechę. Zdejmę ten pasek oryginalny, nie przecinając go, spróbuję nałożyć drugi, bo jak się nie uda, to mocno przemyślę, czy to rozbierać. Sprawdzam przestrzeń między kółkiem a obudową miski. No i tak imbus trójka się mieści.
Imbus trójka się mieści. Teoretycznie grubość tej ścianki nie jest większa, może nawet mniejsza. Powinno się to dać przełożyć, ale ten pasek stary bardzo mocno to utrudnia. I teraz pytanie, iść wa-bank i ciąć tamten pasek, czy próbować jeszcze z dwoma paskami naraz? No i walka trwa już pół godziny. Na razie nici z tego. Coraz bardziej zaczyna mi się podobać ten stary pasek z powrotem. Ale no jest to zrobione z premedytacją, żeby się tego nie dało zrobić. Na ośce, centralnie na ośce pompy jest tu przetłoczenie dla pewności. Ja nie wiem, jak to ktoś zrobił, bo tu jest przerwa 3 mm, a pasek ma co najmniej 8 mm wysokości. Jeżeli ktoś to przepchnął tam na chama, to musiał uszkodzić ten pasek. Nic, spróbuję jeszcze. Plan jest taki, żeby go w taki sposób właśnie nakładać. Rowkiem w kółko. No, nie widać jakoś. Tak jak to widać. I to by się udało, ale nie doceniłem śruby mocującej kółko. Z nią jest większy problem. Tam, no nie wiem, cudu trzeba chyba. No i tam się udaje, tam jest tylko trochę popchnąć i przejdzie. Ząbek w rowek. I tam się nic nie stanie, nie uszkodzi się pasek. Ale tutaj, tu jest problem. Śruba i miska. Spróbuję i tak już ubrudzony pasek, to go nie oddam. No i tak jak myślałem, tam bez problemu przeszedł. Nic, nawet lekko, można powiedzieć, ale śruba. Nic, spróbuję dalej. No i tak, sprawa wygląda.
Uda się to zrobić, ale to jest naprawdę robota dla MacGyvera. Pokażę. Ten pasek musiałem wywinąć w tą stronę, tak żeby się rozgięły ząbki po łuku. No i wtedy wchodzi między tą śrubę i go za chwilę przepchnę. No ale nie jest to proste, nie chciałbym tego więcej robić. Podsumowując, udało mi się przełożyć ten pasek. Pewnie gdybym przeciął stary, byłoby łatwiej. Jest to bardzo, bardzo trudne, ale się udało. No i stary pasek usunąłem, przeciąłem go, nałożyłem nowy. Tak to wygląda. No, ktoś zadbał o to, żeby tego się zrobić nie dało. No ale Niemcy nie doceniają Polaków. Dobra, czyszczę wszystko, dekiel, trochę rańca na to i wrzucam rozrząd. To już formalność. Tak na koniec dodam, przepychałem ten pasek takimi łyżkami do opon małymi, okrągłymi. Raczej nie polecam robić tego śrubokrętem, bo pouszkadzacie ten pasek. To dało radę. No Niemiec wie, jak Polakowi utrudnić życie. Führer byłby dumny. Do następnego razu.